Hej, hej Ursusiaki, hej, hej moje dzieciaki, to ja, wasz miś Tadek z Ursusowej Biblioteki Niedźwiadek. Kochani, dzisiaj Międzynarodowy Dzień Misia Pluszowego, a więc też mój i waszych na pewno miśków, które macie przytulanek. Kochani, pokażcie dzisiaj pod postem swoje ukochane psuje, czy też przytulaki, misiaki, bo dzisiaj jest ten szczególny jeden ich dzień. I dobrze je traktujcie, bo my, pluszaki, potrafimy odwzajemnić się wielkim przywiązaniem. Kochani, dzisiaj też znajdziecie na naszej stronie facebookowej i na naszym YouTubie takie wypowiedzi moich pluszowych kolegów z książek, których poprosiłem o to, żeby się wam przedstawili i powiedzieli coś więcej o sobie. A was zachęcam do szukania ich przygód w bibliotekowych książkach. Posłuchajcie, obejrzyjcie, no i wypożyczcie koniecznie, bo pamiętajcie, że wypożyczamy przez książkomat. Kochani, ja dzisiaj z okazji mojego święta dostałem od cioci Iwonki takie piękne ubranko. Zobaczcie. Misiowa czapka, misiowa koszulka. Pięknie mi w niebieskim, prawda? Dziękuję Ci, ciociu Iwonko. Przesyłam Ci wirtualnego buziaka. Dzieciaki, szanujcie swoje pluszaki, swoje zabawki, a może dzisiaj wy zrobicie im jakieś zimowe czapeczki, a może to będą czapeczki już świąteczne, bo niedługo Mikołajki. Kochani, i w związku z tym dla Was mam jeszcze jedną informację. Od takiego jednego pana z długą, białą, srebrzystą brodą, w czerwonej czapce i w czerwonym kubraku. Takiego pana, no takiego specjalnego, wiecie. On ma na imię Mikołaj i u nas też bywa w bibliotece. I kochani, mam dla Was taką informację. Kto z Was chciałby dostać jakąś piękną książkę pod choinkę, marzy o jakiejś konkretnej, pięknej książce, to nasz bibliotekowy Mikołaj może spełnić to wasze marzenie. Kochani, napiszcie na kartce tytuł książki i autora, podajcie swoje imię i nazwisko oraz numer telefonu do rodzica, czyli do mamy albo do taty, a potem biegnijcie szybko, ile sił w nóżkach, wrzucić tą kartkę do wrzutomatu przy najbliższej bibliotece. Kochani, już niedługo spośród karteczek z życzeniami Mikołaj będzie losował prezenty dla ciebie, dla dzieci. I może właśnie tobie Przyniesie taką wymarzoną książkę. Na te kartki biblioteczny Mikołaj czeka do 4 grudnia, a więc macie jeszcze chwilkę czasu. A może te kartki będą jakieś piękne, świąteczne już? Kochani, dzisiaj zapraszam Was do naszych filmików miśkowych, pluszowych z okazji Dnia Misia Pluszowego. A potem zapraszam Was do naszych automatów, wrzutomatów. Zapraszam do wrzucania kartek z Waszymi ukochanymi, wymarzonymi książeczkami. Buziaki na dziś i do zobaczenia w piątek. Pa, pa, kochani, pa, pa!